Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o chwaście, którego wszyscy nienawidzą, a szczególnie działkowicze, niedziałkowicze, wszyscy ci, którzy mają jakieś tam zagonki z żywnością i tak Powiemy sobie dzisiaj o diabelskiej stopie. Co to jest ta diabelska stopa? Otóż jest to nic innego, tylko inaczej mówiąc: kozia, stópka, diabelska stopa, ewentualnie podagrecznik. Czym się charakteryzuje podagrecznik? Otóż tym, proszę Państwa, że jest to roślinka. Cała i w całości jadalna. Samo to, że ta stópka tu jest pokazana, widzicie, to jest właśnie ta niby diabelska stopa i kozia stópka. Do czego ten podagrecznik jest stosowany? Przede wszystkim może być jedzony na surowo. Tniemy boka po kawałeczku i zjadamy go jako surówkę z dodatkiem do sałaty, do liści, przykładowo mleczu. o i ewentualnie robimy to jak szpinak. Co z tego podagrecznika jeszcze możemy zrobić? Otóż maseczki kosmetyczne. One po prostu powodują, że jest dobre oddychanie skóry na twarzy, przeważnie u kobiet. Co jeszcze leczy ten podagrecznik? Przede wszystkim podagre i reumatyzm a wyciągi z tego zielska, Szanowni Państwo, działają przeciwzapalnie i nowotworowo. Są 30 razy silniejsze od środków chemicznych. Pamiętajcie o tym. Co ten podagrecznik może jeszcze robić? Otóż okłady z tego podagrecznika, go tak poczaskamy, wiecie, tak jakąś tam wałeczkiem albo czymś, okładamy na miejsca bolące. I te miejsca bolące automatycznie nie bolą. To jest raz. Jak są jakieś poparzenia, jakieś są ukąszenia owadów, ukąszenia przykładu żmi nawet podagrecznikiem należy szybko to okładać i wtedy ten jad jest po prostu wyciągany. Również jest dobre na hemoroidy. Pamiętajcie o tym. Rozwałkowany i przykład tam gdzie hemoroidy występują i w ten sposób leczymy hemoroidy proszę Państwa, nie wiem czy wiecie, ale podagrecznik też można kisić łyżka, łyżka soli, litr wody i układamy te listki w tym z całością układamy w słoiku zalewamy luźno i jest dodatkiem, później mamy witaminę C i kwas mlekowy, który się wytwarza podczas kiszenia także szanowni państwo, podagrecznik to nie tylko chwast, który tępimy jest to naprawdę bardzo silne zielsko, które nas leczy i zioło, które możemy jeść w każdej postaci, ono jest naprawdę smaczne, to jest takie z rodziny salerowatych. jak się ugryzie można to jeść, każdą zupę Także śmiało idźcie do ogródka, natnijcie tego, natnijcie sobie mleczu. Takiego. Oczywiście kwiaty niekoniecznie, ale listki mleczu. I to po prostu dodajcie liści krzanu też. I taką sałatkę róbcie, nie tylko samata. Samata to jest wymysł. To jest wymysł ludzkości, którzy poprzez genetykę to zrobili. My jedzmy to, co nam daje natura, co nam daje przyroda, z którą powinniśmy obcować i żyć w symbiozie. Dlatego zachęcam. Diabelska stopa, kozia stópka lub podagrecznik, mówiąc po polsku i teraźniejszym językiem, jest do jedzenia w całości. Dlatego nie zastanawiajcie się. To jest to, co likwidujecie, ale to jest to, co nam daje naprawdę dużo, dużo energii i leczy dużo, dużo chorób. Dziękuję bardzo.